W dzisiejszym y, czytaniu pierwszym z dziejów apostolskich słyszymy Piotra przemawiającego w jedności z jedenastoma. To y, kolegium apostołów, ci, którzy zgromadzili się już nie wokół Jezusa, ale wokół Tego, którego uznali za swojego przewodnika, za swoją głowę i który jest dla nich y, Autorytetem, bo cały zanurzony jest w Jezusie Chrystusie. Dlatego stoją za Nim murem i dlatego gotowi są razem z Nim świadczyć, a nawet razem z Nim życie za tą prawdę ewangeliczną oddać. I myślę sobie, że to kolegium dwunastu, którzy po pięćdziesiątnicy są gotowi aż do oddania życia opowiadać o Jezusie. Jest takim wzorem Kościoła, o którym wszyscy marzymy i który wszyscy możemy wspólnie stworzyć. Panie Jezu, wypełniaj swój Kościół radością paschalną. Ty żyjesz i królujesz tam wieki wieków. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do Ewangelii.